Cześć, tu znowu Gimper i witam Was w kolejnym odcinku poradnika do gry League of Legends. W tym odcinku uzupełnimy sobie troszkę wiadomości dotyczące junglowania. Konkretnie chodzi mi o runy i masteries, które jeżeli chcemy iść w dżunglę właśnie, to są bardzo ważne. Najpierw pokażę, jak rozdzielić masteries, a później pokażę mniej więcej, jakie runy będą dobre do junglowania. Przede wszystkim mamy trzy drzewka, prawda, offense, defense, utility. Jeżeli chcemy iść w dżunglę, bardzo ważne są te dwie rzeczy. Awareness, który zwiększa nam ilość doświadczenia, jaką otrzymujemy. To po to, bo bez tego będziemy mieć taki poziom, jakbyśmy byli na linii z kolegą. Natomiast jeżeli w to sobie damy 4 punkciki, to będziemy mieć tak pomiędzy... Będziemy mieć taki level troszkę niższy od tego gościa na linii środkowej, ale też wyższy od tych, którzy są we dwóch na linii, także więc to jest bardzo ważne. Trzy punkty sobie ładujemy w to, no chyba że wolimy zmniejszyć sobie czas śmierci, ale to jest troszkę... Nie lubię tego, bo to zakładamy, że zginiemy w ogóle, także to już jest na starcie troszkę nie tak, prawda? Tutaj zwiększa nam health i manę. Jeżeli bierzemy Ghosta, co jest bardzo ważne, jeżeli junglujemy Smite, prawda? O tutaj. Smite do dobijania tych większych stworów. No i Ghost, który nie dość, że sprawia, że jesteśmy bardzo mobilni w czasie gry, to także znacząco ułatwia ganki, prawda? Poprzez to, że jesteśmy przyspieszeni. Ulepszamy sobie też Ghosta. Dalej, oczywiście 4 punkciki w Awareness pakujemy. No i tutaj kolejna bardzo ważna umiejętność do junglowania, Utility Mastery, który zwiększa nam czas trwania niebieskiego i czerwonego buffa, które znajdujemy w dżungli. Moim zdaniem jest to na tyle ważne i na tyle ten punkcik jest mocny, ponieważ zwiększy nam to czas trwania o 30%. Moim zdaniem jest to bardzo ważne, gdy jesteśmy w dżungli, dlatego pakuję 2 punkciki właśnie w tą umiejętność. Zostało nam jeszcze 20 punktów i nie bardzo jest jak to tu rozdzielić. Dlatego, jeżeli nie czujecie się na tyle pewni, bądź chcecie po prostu mieć większą przeżywalność, władujcie 6 punktów defensa. Dokładnie w Resistance i Hardiness. Zwiększy to nam nasz Armor i Magic Resistance o 6. Armor jest bardzo ważny w dżungli, ponieważ wtedy te neutralne stwory biją nam mniej obrażeń, łatwiej jest przeżyć i możemy zrobić całą dżunglę bez wracania się do bazy, jeżeli tylko jesteśmy odpowiednim czempionem. Bo z samym Cloth Armorem, bez run i Masteries, to nawet Olaf sobie chyba nie da rady bez powrotu do bazy, żeby całą dżunglę za jednym razem zrobić. No i zostaje nam 14 punktów, które wrzucamy sobie w drzewko Offense. Bierzemy sobie Critical Strike'a, jeżeli oczywiście junglujemy czempionem, który jest AD. Jeżeli nie, to bierzemy sobie Ability Power. Ulepszamy Smite'a, który będzie nam dawał 5 golda i będzie miał mniejszy cooldown.
Zmniejszymy sobie cooldowny naszych zdolności lub też zwiększamy sobie attack speed, w zależności od preferencji. Ja lubię dawać tak. Tutaj 3, a tutaj 4. No i tutaj możemy albo zwiększyć damage zadawany do miniony, czego nie polecam, a po prostu dać sobie, że nasze ataki fizyczne będą przebijać 6 punktów z armoru przeciwnika. Zapiszemy także w dżunglę. Ja osobiście korzystam z Masteries 14, 6, 10. Można iść Masteries 21, 09. Wygląda to wtedy tak. Mniej więcej. Tutaj tylko jeden punkcik. I później dajemy sobie tak. No nie wiem, tutaj, i tutaj już do wyboru, nie? Byleby 21 wbić. Tak i tak, powiedzmy, nie? Tak to wygląda, jeżeli idziemy 21.09, ale wtedy nie mamy tego armora i resista, prawda? A także buffy trwają krócej. Także to jest bardzo indywidualna sprawa. Jeżeli nie macie jeszcze 30 poziomu, to zdecydowanie najpierw pakujcie tutaj, jeżeli idziecie w dżunglę. Jeżeli w ogóle chcecie junglować przed tym 30 poziomem, co jest dość trudne. Ale w każdym razie moim zdaniem 14, 6, 10 to są takie masteries do dżungli w sam raz. Możecie się z tym nie zgadzać, możecie mieć swoje własne ustawienie. Jeżeli są jakieś na tyle ciekawe i lepsze, piszcie w komentarzach, prawda? To może je nawet zaprezentuję, jeżeli rzeczywiście takie jakieś super się okażą. Ok, drugą ważną częścią junglowania są też runy. Jak widzicie, w dżunglę chodzi się głównie DPS-ami, także typu właśnie Nocturne, Olaf, Renekton, Shaco, Rada, także tak. Moje ustawienia run to są kwintesencje pod Healtha, marki pod Armor Penetration, Seale pod Armor i Glyphsy pod Magic Resist. Tu zrobiłem trochę błąd z tymi resistami, bo powinienem je kupić, żeby był per level, czyli żebym co poziom, bo tu mam plus 13 na starta. Można też kupić takie per level, czyli że tam na starcie mam powiedzmy 5 i później z każdym levelem plus 1, to na koniec gry mam tego tam plus 20 lub plus 22, prawda? No ale w każdym razie, moim zdaniem najważniejszy jest armor, jeżeli idziemy w dżunglę, a także health. Bo bez tego po prostu no jest zdecydowanie trudniej. No ja lubię robić dżunglę za jednym razem. Poza tym takie runy zdecydowanie zwiększają naszą przeżywalność. I dzięki temu tej 13 i jeszcze plus 6 masteries, prawda? Zaczynamy z 50 resista na start praktycznie. Ponad 50, czy nawet ponad 60 armora mamy na start, także to jest naprawdę niezła przeżywalność. Zwiększone życie z kwintesencji. No, można powiedzieć, że w early jesteśmy bardzo trudni do zajebania, no. Bo w porównaniu do innych czempionów, którzy mają armora na start około 20 i resistów 30, to zdecydowanie wybijamy się pod względem przeżywalności. No i oczywiście marki mamy na penetrację, co by nam damage'a nie brakło.
Ok, myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o runy i masteries do junglowania. Mam nadzieję, że mniej więcej dobrze wszystko wyjaśniłem. Jeżeli macie jakieś pytania lub wątpliwości, piszcie w komentarzach. W następnych odcinkach postaram się omówić wardowanie mapy, czyli w których miejscach najlepiej postawić warda, żeby widzieć, co się dzieje. Słowniczek pojęć takich jak Mia, CC, gang, prawda? Niektóre już znacie, ale wszystkie opiszę sobie w jednym odcinku. Oprócz tego będzie też lekcja o epickich potworach na Summoner's Rifcie. Możliwe też, nie wiem, zamiast, że zrobię po prostu dwa różne oddzielne odcinki o dwóch różnych mapach. No nie wiem, no i wtedy już polecimy z poradnikami do konkretnych postaci. No i to wam mogę przy okazji powiedzieć, do jakich postaci na pewno zrobię. Oj, nie mecz historii. Mogę wam powiedzieć, do jakich postaci na pewno poradnik się pojawi. Na pewno pojawi się do Anivii. Na pewno pojawi się do Branda. Na pewno pojawi się do Nocturna, Olafa, Poppy, Renektona, Swaina i Wladimira. Resztą gram dość rzadko ostatnio, także musiałbym trochę pograć, przypomnieć sobie. A Swaina to w ogóle muszę na niego jakiś build wykombinować, bo dawno nim nie grałem też, ale mimo wszystko uważam, że na tyle go ogarniam, że poradnik mogę do niego zrobić. Dobra, to tyle. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku poradnika do gry League of Legends.